Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio. Oto jest kolejny dwudziesty trzeci odcinek The Escapists. Jest mi bardzo was miło tutaj przywitać, że no kurde, już ponad dwadzieścia odcinków z tej serii. Mieliśmy jakąkolwiek serię, która dobiła aż tyle odcinków, chyba Papersy były najdłuższe. No to to już dawno Escapisty przegoniły Papersy, jeżeli o to chodzi. Słuchajcie, moi mili, dzisiaj będziemy dalej uciekać. Jungle Compound, dzień czwarty. Dzisiaj wreszcie rozbijemy tę ścianę, dostaniemy się do kolejnej ściany. Mamy worek tutaj, mamy wszystko pięknie, ekstra. Byliśmy przeszukiwani wczoraj. Nie no, po prostu jesteśmy tak ładnie ułożeni, jestem się dumny. Te dwie taśmy to jest po prostu pięknota. Dobra, zatem chowamy sobie wszystko tutaj, ponieważ nie potrzebujemy tych rzeczy. A jeszcze dodatkowo, oprócz tego, że schowamy sobie tamte rzeczy, weźmiemy sobie naszego przyjaciela drewno! O, grzebień nóż! O, kolejna fajna rzecz. Ile on ma? dwa na pięć tylko. No malutko, no to ja mam grzebień nóż, no to ja nie potrzebuję. E, o tak zrobię. Dobra, komu przeszukujecie cele? Mam dwa drewna, to bardzo dobrze, będę miał na ulepszenie kilofu. Okej. Bardzo dobrze, nikt ode mnie niczego nie chce, to jest najważniejsze. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, rozbijamy ścianę. Mm, masz linę nic ciekawego, masz też nic ciekawego, rozbijamy ścianę. Śniadanie, okej. E, rozbijamy ścianę, chowamy tam wszystkie przedmioty, no i dowiemy się, co wreszcie jest w tamtej skrzynce, co tam dalej troszeczkę jest schowana. E, powoli będziemy opracowywać nasz plan ucieczki, będziemy robić podkop, podkop, podkop w nocy oczywiście. Myślę, że po tamtej stronie pamiętam o tych papierach, o których mi pisaliście, ale mam do was prośbę, proszę przy następnym więzieniu nie piszcie mi spoileru typu papiery i tak dalej, bo mi się wydaje, że to byłoby trochę, na pewno to byłoby zajebiście zabawne. W chwili, kiedy ja bym nie wiedział o tych papierach e, i wtedy po prostu byłbym złapany, że tak powiem, tak na żywca, że uciekłem, mam multitoola, mam wszystko, a tutaj okazuje się, że dupa, Mandzio, papierów nie masz. I co ty teraz możesz, biedny, zrobić? No i moim zdaniem to byłoby dużo e, śmieszniejsze i tak dalej. Możecie walić jakieś małe podpowiedzi, ale proszę nie takie bezpośrednio od razu. Dobra, co ty chcesz? Spinacz. Czy ci pomogę? Widziałem gdzieś spinacz, zatem ci pomogę. Są widelce, są widelce, dobra. Dobra, ja spierdzielam. Bardzo jest mi przykro, ale nie chcę na razie się tutaj z wami siedzieć, ponieważ po prostu... No, trzydzieści siedem procent jeszcze mi bardziej dowal. Po prostu, no nie chcę mi się z tobą, się z wami siedzieć i tyle. Stanowisko bibliotekarza to jest robota, którą mogę wykonać w sekundę, zatem mogę sobie pokopać ścianę na razie. No tak naprawdę, to mi tą robotę by zabrał i tak. Ja tutaj wiadomo, że najlepiej się czuję w swojej roli. Okej, atrapa cegły, muszę to podnieść. dwanaście procent już tylko zostało. osiem. Dobra, i ostatni, i ostatni, i ostatni, mega. Dobra, super. E, chwili jak już mamy atrapę cegły, to teraz możemy tutaj iść od razu po książki. Widelec możemy gdzieś od tutaj zostawić, mamy kolejną cegłę, mamy dwie cegły, będzie trzeba je gdzieś wywalić albo spuścić. Oni w ogóle nigdy nie wchodzą do biblioteki. Sam to sprawdzałem, postałem sobie i sprawdzałem, później załadowałem save'a. Nie wchodzą nigdy do biblioteki. Mam dwie nitra, dwie roka, Jedną Roya, jedną Naruciaka. Mhm. Ostatnio tak ominąłem Izaka! Tak byliście na mnie źli! Ja przepraszam was, że ja tak ominąłem tego Izaka. No po prostu strasznie słabo to było. <laughs> Nie wiem, jak ja mogłem aż tak e, wtedy spieprzyć. No nie wiem, przepraszam. Jest mi po prostu głupio. Najzwyczajniej w świecie jest mi głupio. A kto tutaj leży? I sam... Rocky i Samu tutaj leżą. No to ja potrzebuję od Nitra. A, halo Nitro? Nitro też przypadkiem nie jesteś gdzieś obok mnie, żebym znowu z siebie zrobił głupa? Właśnie. Daj mi pokaż, co miał Isamu. Isamu miał nic, noże szczoteczkę. No to, to w ogóle nie jest ciekawe. Ale miał atrament, ale nie potrzebuję atramentu na razie. Chociaż... Chociaż czy nie potrzebuję atramentu? Atrament w zasadzie by się przydał, no ale już trudno. Izak, co masz do sprzedania? Taśma! O! Taśma, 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 z taśmy na taśmę. A, ile to ma? trzy na pięć. A, to nie warto. Dobra, Rok. Roki z boki masz tutaj i masz jeszcze tutaj jedną książkę i chyba powinniśmy być już ustawieni. Nie, jeszcze nie. Okej. Muszę jeszcze znaleźć Nitra. Nitro, Nitro, Nitro. Jak Nitro wygląda? To jest pytanie. Jak Nitro wygląda? Tego to ja niestety nie wiem, ale muszę tutaj zostawić taśmę, żeby nie mieć problemów. Ej, mam malutko czasu na znalezienie Nitra. Wezmę ewentualnie jeszcze sobie tutaj parę książek. Mam jeszcze Izaka, Aliena i Roya. No to kogokolwiek. Izak, Alien, Royo. Izak, Royo, jest. No i bardzo dobrze, bo bym się nie wyrobił. Nie ma mowy, żebym się wyrobił. Royo, dajemy tobie tutaj książki. A, o te mogę w zasadzie zostawić. O tutaj, no kto to będzie sprawdzał, kogo to będzie obchodzić. Dobra, słuchajcie, nadeszł, naszła ta pora, że musimy tutaj wejść. Bierzemy to. Kilof! Jest! Słaby kilof! Mega! O, mamy kilof! To jest chyba najlepsze, co mogliśmy dostać, naprawdę. Kilof? Zajebiście! I tutaj mamy dostęp do drewnanu i do metalu, dre drewno i metal, mamy dostęp po prostu tyle, ile chcemy. Potrzebujemy tylko taśmy. E, no słuchajcie, no to my dzisiaj po prostu będziemy tworzyć takie przedmioty, takie przedmioty. Kilof po prostu szczęścia nam się trafił. Musimy troszeczkę siły popakować, bo jakby nas snajper trafi, to jesteśmy na hita. A ja nie chcę być na hita. Zobaczmy, jakie mają questy. Rocky, ty nie kumplujecie się. Nie, nie chcę tego questa. Nitro, Nitro, ja chcę questa twojego zobaczyć. Nie, też nie będę nikogo bił takiego jak strażnicy i... No przepraszam, po prostu nie mogę. Nie, no po prostu słuchajcie, jesteśmy ustawieni na sto dwadzieścia dzisiaj. Dobrze się zapowiada ten dzień. Zajebiście się zapowiada. Myślę, że naprawdę zrobimy ogromny postęp w ucieczce. Plakat. Nie, ponieważ potrzebuję, żeby plakatu, zdobyć plakat, to potrzebuję użyć taśmy, nie opłaca mi się to. Nie no, jestem po prostu aż... No ten kilo tyle mi oszczędza roboty. Ja potrzebuję jednego pilnika i już w zasadzie spoko. Dobra, lecimy po taśmy. W takim razie bierzemy nasz worek tutaj, lecimy po taśmy, idziemy od razu craftować. Co my będziemy tutaj czekać? O, blacha. No to nie muszę blachy brać i tak... Tak czy siak nie muszę tego brać, bo to mam wszystko pod nosem. Torba z kontrabandą, pyk, siedemdziesiąt pięć procent, czyli mamy jeszcze jej trzy użycia. O, Izak, coś tutaj masz na handel, nie obchodzi mnie to szczerze mówiąc. Dobra, więc chcemy ulepszyć kilof, tak? Kilof się ulepszało drewno i taśma, o ile dobrze pamiętam. Zatem wyrzućmy to, podnieśmy kilof. Dobrze pamiętam, czy kilof się metal i tego? Zaraz sprawdzimy zresztą.
O, lekki kilof, bardzo dobrze. szesnaście więcej inteligencji, no to od razu się uczymy. No to jest jakiś problem, żeby nabić tą inteligencję? Czyli będziemy potrzebowali jeszcze trzy taśmy. Trzy taśmy będziemy potrzebowali, żeby zrobić sobie multitoola. Chociaż będziemy potrzebować multitoola. Tak naprawdę chyba nie będziemy, potrzebujemy się tylko tutaj przekopać. Nie będziemy robić, nie, nie robimy multitoola. Mamy tutaj dwie taśmy. Nie, nie potrzebujemy multitoola, już nie popadajmy w skrajność. Nie popadajmy w skrajność, będzie dobrze z nami. Czyli tak, a chciałbym te dwie rzeczy sobie spuścić do tego, do wody, po prostu wywalić. Kurde, właśnie z nimi jest problem, że ja za bardzo nie mam gdzie je wywalić, bo jeżeli je wywalą, to zobaczą, że zaraz, zaraz, coś ze ścianą się nie zgadza. Czyli one będą musiały mi tutaj zajmować slota. Aha, aha, aha. Chyba, chyba, że zrobię inaczej, że tutaj sobie zostawię blachę, bo ja potrzebuję tak, na łopaty dwie blachy potrzebuję. No i chyba tak zrobię tak, jak mi się wydaje. Zaraz, wiem, że wy teraz nie ogarniacie, o czym w ogóle ja mówię i tak dalej, ale zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tego drewna nie będę już potrzebował, zatem mogę je wziąć ze sobą. A, tak, więc biorę tak. Halo? Poproszę blachę, jedna wystarczy mi. Mm, o tak, tutaj. A teraz biorę zwykłą cegłę, zabieram fałszywą ścianę, stawiam zwykłą cegłę. I tutaj myślę, że nie będę stawiał na razie zwykłej cegły, bo oczywiście sobie tutaj chowam przedmioty, ale zobaczcie, że teraz to wygląda dużo wszystko bardziej sensownie, co nie? I to drewno przydałoby mi się gdzieś wywalić, ale to jest nie, zwykły nielegalny przedmiot. Zwykły nielegalny przedmiot to ja mogę o tak wywalić i mnie nikt nie będzie bił. No. Gdyby to była jakaś ściana, to oj, wtedy miałbym przewalone. Wtedy miałbym naprawdę przewalone. No to dwie blachy na łopatę, mam wszystko. Ma, mam wszystko, brakuje jedyne czego mi... O, okej. Czy to jest niele... Też mam tutaj nielegalny przedmiot, który... Oj, oj, oj. On jest mocno nielegalny, ten przedmiot, bo to jest fałszywa ściana. A tutaj go zostawiam, wiecie? Albo sobie, wiecie, w ogóle tutaj sobie go zostawię, bo przecież tutaj też nikt mi nie wejdzie. Na dobrą sprawę, na dobrą sprawę też mi nikt tam nie wejdzie. Potrzebuję pilnika. Kurde, z pilnikiem może być problem, żeby znaleźć, szczerze mówiąc. Dobra, już jestem, już mnie nie bijcie, okej? Wezmę sobie jedzenie, wiecie co, nawet pojem sobie dzisiaj z wami. Izak, masz może pilnik? Nie, no masz czekoladę, też byłaby fajna, ale nie chcę. Poranny apel z chęcią. Uh, Izak rozkazał swoim ludziom z zewnątrz, aby nękali moją rodzinę. Chcę, żeby dostał lanie. Nie, nie, nie będę nikogo bił, przepraszam. Muszę powoli zbierać te dokumenty, piórko i tak dalej. To znaczy pi pióro, potrzebuję atrament i pióro, atrament i pióro, tych dwóch rzeczy, a pióra na razie od nikogo tutaj nie widzę, ale ty masz coś na handel. Masz pilnik, o, bardzo super, bardzo super, dziękuję ci stary, akurat pilnika potrzebowałem, no to... No i stanowisko bibliotekarza, lecimy od razu tam sobie przepracować. Przepracować. O kurde, niepotrzebnie tu drewno wywalałem, bo teraz, a, tool handla nie mogę zrobić. A, i tutaj też nie mogę wejść. Ojeju, będę musiał kupić od kogoś drewno. Oj, to, to było bardzo nieprzemyślane z mojej strony. To było naprawdę bardzo nieprzemyślane, zrobiłem głupotę, zgałganiłem to troszeczkę, no ale czasem mi się też zdarza zgałganić. Widelec tutaj mi się nie przyda. Dobra, pięć, zobaczmy. Nitro, Royo, Eleven, Alien, Rock, każda inna osoba. Royo na pewno mam. Zawsze mam dla Roya książki, bo Royo jest bardzo Inteligentnym facetem, który lubi czytać. Oho, Alien Rock. Naruciak, nie mam dla ciebie nic, bo ty jesteś gałganem, ty nie czytasz. Alien, dla ciebie mam, ty też lubisz czytać. To dla ciebie tutaj specjalnie mam Metro. E, tutaj Rock, dla ciebie nie mam bladego pojęcia, jaką ty książkę możesz lubić, dlatego... O, Element, złapałem cię jeszcze! I jeszcze Nitro. Nitro, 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 Nitro od dawna nie widziałem. I zaraz, zaraz czekam, aż gdzieś przybiegnie obok mnie i ja go nie zauważę. Dobra, Rojo, co tutaj masz? Masz może coś dla mnie ciekawego? Karty, ktoś chciał karty. Biorę karty. Cześć, Rock. Okej, okej, okej. Dobierzmy dwie książki. Nitro Eleven Isaac. Nitro Eleven Isaac. Nitro Eleven Isaac. Nitro Eleven jest Eleven. Bardzo dobrze. Okej, mamy zrobioną naszą tutaj robotę na dzisiaj. O... No i potrzebujemy tego drewna. Potrzebujemy tego drewna. Jak będziemy mieli drewno, to jesteśmy już ustawieni. No i później dokumenty, strój strażnika i możemy uciekać, czyli potrzebujemy dwa razy atramentu albo potrzebujemy gorącej czekolady i po prostu uśpić strażnika i zabrać mu strój, ale wtedy się on skapnie. Dlatego muszę strój przefarbować po kimś. Co ty tutaj masz? Masz śrubokręt, to mi się akurat w ogóle nie przyda. Masz latarkę, też mi się nie przyda. Naruciak, ty masz zadanie, kubek. Nie, bo kubek właśnie mi by się przydał ewentualnie. Rok, jakie ty masz zadanie z kolei dla mnie? Halo, jakimś cudem Izak nie, nie, nie będę nikogo bił, przepraszam. Um, nie mam nic takiego nielegalnego, żeby zapieprzało, to mogę przejść. Um, tak, to biorę. Wiecie co, przeszukam szafki, bo być może w szafkach coś jest. Ale dzisiaj zrobiliśmy mega progres, jutro uciekamy. Jeżeli tak dobrze będzie mi szło, to jutro po prostu uciekamy, no bo co, co będzie mnie trzymać tak naprawdę w tym więzieniu? Od razu przechodzimy do kolejnego. O, fuck, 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 taśma. Biorę. Co nie? Przyda mi się taśma, przyda. Okej, nie jest nawet na mnie złe, bardzo dobrze. I idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Bardzo ładnie. Mm, rok idzie, rok nie będzie na mnie zły. Wybielacza, wybielacz potrzebuję, tak, dokładnie. Tutaj jeszcze Rudni jest, tutaj rok, tutaj jest Naruciaka biurko, to mogę sobie grzebać. O, Rojo idzie. O, kurczę, no nie mogę nigdzie tego znaleźć jakoś. Może u Roka będzie. Nie, może Rok chował u siebie. No nie, nikt nie ma drewna, naprawdę? Come on, ktoś musi mieć drewno, chociaż jedna osoba, proszę, drewno. Nikt? Naprawdę nikt drewna nie ma, w to nie uwierzę. W to nie uwierzę, że nikt drewna nie przemycił. Nie, no chłopaki, no proszę was. No proszę was, postarajcie się trochę. Wy, żeby drewna nie mieć, pff, wstyd mi za was. Dobra. Mm, talia kart, o ile pamiętam. Tak, talia e, tego, spinacz dla Naruciaka. Skarpeta dla Naruciaka. O, tutaj była skarpeta gdzieś. Tutaj? U Gimpera? To, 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 to jak nie tu, to tu. Ale tutaj chyba była, tak. Że, o, tutaj była, dobra, lecimy. E, chłopaki, już jestem tutaj u was, już się na mnie nie denerwujcie. Co ty masz na handel nieciekawego? Dobra, rok, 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 rok. Tutaj jesteś rok.
Proszę. I dla Gimpera. Halo, Gimper. Halo, Gimper! Jej, u ciebie to ja dawno nie widziałem w ogóle. A nie, to dla Naruciaka. Właśnie, Gimpera chyba zapomniałem w ogóle dać. Czy jest gdzieś Gimper? Nie wiem. Naruciak... A nie, jest Gimper, bardzo dobrze, tylko... Halo, ja nie chcę, ja chcę Naruciaka. Ja chcę Naruciaka. Mogę Naruciaka wziąć? Nie mogę chyba. Dobra. Izak, ty masz tego? Nie, Rok ma chyba na sprzedaż, tak? Nie, nie, nie. Nie, Izak ma na sprzedaż, to co mi nie pokazujesz? Pigułki nasenne, czerwone zioło, krem do golenia, no to nie jest nic, co by mnie tutaj jarało. Kubek, nie, nie, nie dam ci Naruciak, czemu ty tyle przedmiotów potrzebujesz? Ty jesteś niezarany tak życiowo okropnie. Rojo, ten śmieć Rojo, Rok, ten śmieć Rok nie pokazuje mi szacunku. Wow. Dobra, co ma, co miałeś, ale rydel. Eee, nie jara mnie to ani trochę. O, gdzie jesteś, Naruciak? Tutaj jesteś? Przecież ty masz skarpetę, trzymaj się w ręce. E, dzięki. No przecież, no przecież mi poleciłeś, że mam do tego zebrać. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, czy przedłużyć ten odcinek, czy nie. Hmm, jak, jak teraz powiedziałem, że przedłużyć ten odcinek, czy nie, to będziecie na mnie źli. Bo słuchajcie, nie nagrałem dzisiaj dla was Polybridge'a, dlatego postanowiłem, że ten odcinek przedłużę, ten odcinek sobie zrobimy dłuższy. E, tak, chcę mundur strażnika, nie będę musiał się bawić w kraftowanie jego. Super. E, dlatego sobie przedłużymy ten odcinek, zobaczymy, czy uda nam się uciec. No jeżeli nie znajdziemy pióra i tak dalej, no to, no to, no to, to, no to trudno. Uciekniemy w następnym odcinku, ale jeżeli znajdziemy, to uciekamy w tym odcinku. Potrzebujemy pióro i atrament to sobie... O, atrament, właśnie. Czy ktoś nie miał atramentu? Halo, halo? Mm, nie. Dobra, to każdemu damy łapkę w górę. Łapka w górę, tak jak wy pod tym filmem, mam nadzieję. Jest czternasta minuta. Ciekaw jestem, ile osób teraz e, da łapkę w górę, bo o tym przypomniałem. Czy ktokolwiek da, chyba że wszyscy powiedzieli, ale beznadziejny odcinek. Po co ja w ogóle to oglądam? Ale beznadziejny. Łapka w górę, kto uważa, że jesteś głupi. No widzicie, to jest, to jest jakiś podprogowy tutaj przekaz. Nie, nie da się tego ukryć. Dobra, oj, oj, przepraszam, Eleven, Eleven, przepraszam. No, no, no! O! To było złe. Oj, to było złe. Oj, to było złe. Straciłem mój mundur strażnika. No przepraszam, Eleven. Jeju, znowu. O, jeju, jaki jestem głupi dzisiaj. Ale jestem głupi, przepraszam, Eleven, dwa razy szafkę ci przeszukiwałem na twoich oczach. Dlaczego ja to robiłem? Dlaczego ja to w ogóle robiłem? Jaki ja głupi jestem, przepraszam, Eleven. Nie, no straciłem mundur. Mogłem iść spać, zakończyć odcinek, bo tak to, tak to bym nie przeszukiwał szafek, tak to bym zakończył odcinek po prostu. No dobra, Eleven, wstawaj, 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 chcę sobie jeszcze przehandlować, stary. No. Nie, nic nie masz. Dobra, idziemy spać. O nie, jakie to było złe i okropne. Nigdy w życiu nie powinno się to wydarzyć w ogóle. Oh my, to było takie okropne. Come on, Mandzio! <laughs> Dobrze, że tutaj nic nie straciłeś. No to musisz nadal zebrać atrament, nic się nie, nie zmieniło. Taśma klejąca, nie zdobędę dla ciebie taśmy klejącej, chyba ciebie powaliło. Ale przepraszam, stary, już się na mnie nie złościsz? Nie, już jest spoko. Izak, masz coś ciekawego, masz tą blachę cały czas. Mm, tutaj jest jeszcze zadanie. Śledziłem tego parszywego złodzieja. E, kolacja będzie dobry moment, żeby odwrócić uwagę strażników, jasne. E, ty masz łom. Łom! Właśnie, a nie, mam kilof. Nie potrzebuję łomu, bo mam kilof. <laughs> Kurczę, ten, ten kilof naprawdę mi bardzo pomógł. Dobra. Komu przeszukujecie cele? dwudziesta piąta minuta. Gimper i Mandzio, okej.
Ho, ho, ho. Czy mam tylko dwa nielegalne przedmioty? Naprawdę? Naprawdę? Tylko dwa nielegalne przedmioty? No spodziewałem się troszeczkę więcej po sobie, że mam więcej tych nielegalnych przedmiotów. O, szybciej Mandzio, szybciej Mandzio od razu. Element, masz nowe rzeczy do craftingu? Niestety to są dwie czekolady jedynie i pałka policyjna. Wiecie co? Ale nie mam kubka, nie mam kubka, zatem nie mogę się w to bawić. Czyli po prostu będziemy musieli atrament znaleźć. No atrament nam się przyda. Taśma klejąca. Nie! Mówiłem, że nie. Przepraszam, nie mogę, Rojo. Ale masz łapkę w górę, żeby się na mnie tego nie, nie denerwował. Dobra, pokaż mi, Rojo, w ogóle swoją celę, bo być może ma swoje celi taśmę klejącą. Nie no, chyba im się jeszcze cele tutaj nie wymieszały, mi się wydaje. No, chyba jeszcze nie. Czy kto może, to może mieć atrament? To mnie ciekawi. Gimper? No przecież wszystko to przeszukiwałem, nikt nie miał atramentu. Ja liczę na to, że im się cele po prostu przemieszały i ktoś będzie jednak miał ten atrament, ale tutaj mamy wybielacz. O, wybielacz muszę wziąć ze sobą. Dobra, sprawdził już mnie, to mogę sobie odłożyć. Apteczka może się przydać. No ja liczę na to, że trafię... O, jedzenie, to się na pewno przyda. Że trafię na kogoś na atrament. No halo, ktokolwiek. Oj, oj, oj. Bardzo zły na mnie będziesz, czy tylko trochę? Tylko trochę jesteś, na szczęście. Ała, nie, jednak jesteś bardzo zły. E, uniform więźnia, placha, taśma klejąca. Wymaga osiemdziesiąt punktów tego, intelektualnych. E, o, daj mi wybielacz, ja sobie już stąd idę. Co ja jeszcze stąd bym potrzebował? Tyle. Naprawdę, nic więcej nie potrzebuję. Dobra, ja sobie idę, stary. No już proszę mnie zostawić, mam mało H P. Już proszę mnie zostawić, już mnie nie bij, okej? A właśnie, nie mogę teraz wykonać questu, że miałem zamieszanie zrobić na śniadaniu, ponieważ jak wykonam ten quest, to stracę wszystkie moje przedmioty, dlatego muszę uważać. E, Nitro, nareszcie udało mi się śniadanie przed nami, odwróć uwagę strażników. To nie mogę, no przepraszam. Bardzo bym chciał, co nie, ale po prostu nie mogę tego questa wykonać, no bo... No bo, no bo mam troszeczkę tutaj dwa ważne przedmioty. Dobra, teraz mogę wykonać tego questa. Halo, Nitro, halo, Nitro. Mogę, mogę tego zadanie? Tak. Z chęcią je wezmę od ciebie. A Gimper, masz coś nowego? Nie. Myślałem, że im się zresetowało od razu. O, ile to w ogóle zadaje tego damage'u? Odłamek szkła, halo? Halo, dlaczego nie mogę sprawdzić? A, bo muszę wziąć i teraz mogę sprawdzić? Nie, którym się sprawdzało? Sprawdzałem shiftem i zapomniałem. Nie no, zapomniałem, którym się po prostu sprawdzało. To jakaś głupawka we mnie weszła. Okej, jesteśmy tutaj. Nadal nie mamy drewna. No tak, jeszcze drewna potrzebujemy. No to to nie wszystko, nie tylko taśmy, tylko jeszcze drewna potrzebujemy. Weźmy sobie o to, bo to nam tutaj przeszkadza. O, to sobie mogę tutaj położyć. No dobra, no to tak, bierzemy sobie z książki, to mogę sobie też tutaj położyć na dobrą sprawę, no bo nikt tutaj nie będzie wchodził, na cholerę ma ktokolwiek mi tutaj wchodzić. Tutaj widelec. O. I pięć książek. Alien, Izak, dwa alieny, jeden Izak, jeden Isamu, okej. Alien, mam ciebie dwa razy tutaj. Halo, halo, alien. Tutaj jesteś raz. Tutaj jesteś drugi. Izak.
Izak, Izak, Izak. Tutaj sobie przyjacielu. Co ty jeszcze masz na handel? Niestety nic, co by mnie jarało. A szkoda. Rok i Isamu, Rok i Isamu. Eleven, ty masz coś na handel? Masz, strażnik! Masz, super. E, potrzebuję skończyć robotę i zaraz do ciebie. Isamu, halo. Do, do ciebie mam sprawę. Isamu książka i Rok. O, mega. Zobaczcie, jak się złożyło. Mamy mundur strażnika, super. Dobra, no to kolejna rzecz jest już z głowy. E, przydałoby się jeszcze raz przekopać tym pieprzonym widelcem tutaj i wziąć to. To chyba byłoby szybsze, naprawdę. To byłoby szybsze aniżeli bawienie się. Mam atrapę cegły przecież. E, chyba żebym wziął kilof i bym to szybko zrobił kilofem. Hej, mogę tak zrobić, co nie? Na dobrą sprawę mam trzy taśmy. Dobra, rozbijamy ją. A nie, bo ona ma tylko dziesięć procent, okej. Okay. Wezmę, to już mi się... A pięć procent tylko mi się zużyło tam już bez przesady. O. Daj. Okej. No i od razu lepiej, co nie? Od razu lepiej jest. Mam tutaj prawdziwą cegłę, mogę ją tutaj wrzucić. W zasadzie jak tutaj ją zrzucam, to po co w ogóle mam to tego zamykać? Dobra, biorę tak. Tworzymy tutaj tool handle. Mamy tool handle, super. Bierzemy sobie metal, bierzemy sobie jedną z taśm. No, przyda... no to możemy sobie zrobić od razu tą łopatę wzmocnioną. Licha łopata. Bierzemy sobie tak jeszcze, tworzymy sobie od razu lepszą łopatę. No mamy lekką łopatę i lekki kilof. No nam to wystarczy, nie potrzebujemy niczego lepszego. No to oprócz tego potrzebujemy jeszcze tylko... No już niewiele. <laughs> No to było bardzo mądre. Nie, ale naprawdę potrzebujemy już tylko tych dokumentów, czyli potrzebujemy pióra, dokumentów i mamy wszystko z głowy. No mam nadzieję, że ktoś będzie miał mimo wszystko te dokumenty, bo one by mi się bardzo przydały. No ci strażnicy nie wiem, czemu się aż tak bugują, ale to jest po prostu tragedia z nimi. A gdzie ja mogę zdobyć dokumenty najprędzej? No to jest trochę ciężkie pytanie, szczerze mówiąc. Kolacja, śniadanie, kolacja, śniadanie i spinać dla Naruciaka. Okej. To już tutaj mają zadanie. Z Rokiem jakie mamy dobre kontakty teraz. O... Czas na ćwiczenia, okej, zaraz, czyli czas to zrobię. Roka nie będę bił. Targ kosmetyczny zrobię. Dobra, uwaga, bijemy. O, kogo tutaj? O, jeszcze Izak, a to do Izaka zaraz przyjdę. Dobra, bijcie mnie, bardzo dobrze, ładnie. Sobie wyregeneruję od razu H P tutaj. Dobrze, że daliście mi ten sęk z biblioteką, bo to naprawdę jest life saving. Inaczej miałbym po prostu przewalone. O, nie krzyczą na mnie. A, bo już byłem na tych ćwiczeniach, okej. Okay. Izak, masz może to pióro na sprzedaż? Czy się zmienił ci craft? Jeszcze ci się nie zmieniło ta oferta, okej. Eleven, ja sobie poćwiczę na twoim miejscu. Przepraszam, Eleven, ale po prostu... A w zasadzie po co mam ćwiczyć? Czy mogę jakkolwiek zdobyć to pióro? Nie, ja je mogę tylko kupić. No to na dobrą sprawę muszę znaleźć atrament, bo będę potrzebował jeszcze atramentu. Eee, linę. Tak, linę muszę sobie zrobić. Ja to od razu sobie pójdę, sobie zrobię linę.
O, Naruciak, ty masz, już się zmieniło, niestety nie masz pióra. O, cholera jasna, teraz z piórem będę miał problem, naprawdę. Nie mogę pobić Gimpera, przepraszam. Alien, może ty masz? Taśma. Drewno, taśma, no. Nie, po prostu, no nie, nie tego potrzebuję, nie tego potrzebuję. Dobra, Eleven, pokaż mi, co ty masz w środku, pokaż kotku, co masz w środku, blachę masz w środku, nie potrzebuję twojej blachy. Chociaż bardzo chętnie bym ją przyjął, ale teraz akurat nie potrzebuję. O, chyba nie znajdę, no. Wygląda na to, że chyba nie będę miał szczęścia i nie uda mi się dzisiaj znaleźć tego. Kurde, a szkoda. Dobra, strażnik tu nie idzie. Te jeepy to omijać to raczej bez problemu uda mi się je ominąć, tak mi się przynajmniej wydaje. Ohoho. No nie, nikt nie ma atramentu. No to też jest irytujące, że nie można takich podstawowych rzeczy znaleźć, a przecież więźniów nie będę bić, żeby to znaleźć. O, pobili się obydwoje, bardzo dobrze. Co macie? Macie, o, młotek miałeś, szpakułkę, nieciekawego, Gimper lekarstwo, widelec. Wiesz co, Gimper? A nie, nie potrzebuję, bo mam strój strażnika, to nie potrzebuję uniformu więźnia. Kurde, no jest beznadzieja, jest beznadzieja, ponieważ nie mam tego cholernego atramentu, nie mam tego cholernego piórka, tych dwóch rzeczy mi brakuje, a bez nich, jak wiecie, po prostu nic nie mogę zrobić. Naprawdę, jestem obezwładniony bez tych dwóch rzeczy, no bo one są podstawą, żeby tutaj jakkolwiek uciec. Nie wiem, mógłbym ulepszyć te moje narzędzia, jeszcze raz ulepszyć, co nie rozwalić tą ścianę, ona ma... Nie muszę jej nawet rozwalać, tylko mogę po prostu wziąć i ulepszyć. To się od razu poduczę, żeby to sobie ulepszę, no. Jeżeli wiecie, znajdę taśmę po drodze jeszcze jedną, jeszcze... I sobie zrobię po prostu trzy taśmy bym musiał znaleźć, żeby zrobić multitoola. No to sobie po prostu wtedy zrobię, ale na razie, na chwilę obecną to nie wygląda na to, żebym miał potrzebę robienia multitoola. Sprawa wygląda tak, popsuły mi się stosunki z Elevenem, no bo go uderzyłem wtedy niechcący po prostu. Aha, aha, aha. No po prostu wtedy się nie złożyło, że, że go uderzyłem niechcący. Po tym jak go uderzyłem niechcący, to jeszcze nie wziąłem od niego zadania i wyszło, że Eleven przestał mnie lubić. Co jest problemem dużym. Ponieważ z takiego powodu, że mnie Eleven nie lubi, to teraz jestem zagrożony, że może mnie wpakować w chwili, jak będę uciekał. Oj, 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 czyli się niefajnie zaczęło dziać troszeczkę. Jednakże znalazłem taśmę jedną, to jest z kolei dobra wiadomość. No ale tak mnie strażnicy szukają, że to jest naprawdę niemiłe. W ogóle zauważyłem, że żaden strażnik od dawna tutaj nie przychodził. I bardzo dobrze, niechaj nigdy nie przychodzi. Okej, bierzemy tak, bierzemy tak, bierzemy... Halo? O, bardzo dobrze. I sobie od razu tworzymy lepszy kill-off. Nic się nie dzieje, halo. A, lepszą łopatę sobie tworzymy. Ojeju, przepraszam, kliknąłem coś. Lepszą łopatę sobie tworzymy, a nie kill-off, jestem głupi. A, halo, mogę klik... Kończymy w tym miejscu, ja sobie załaduję save'a na nowo po prostu. Ten odcinek kończymy właśnie w tym momencie, kiedy znalazłem tą taśmę sobie dodatkową. Ja wszystkie, całą resztę tych potrzebnych mi przedmiotów, czyli pióro i atrament sobie znajdę poza odcinkiem i wam już na następnym odcinku pokażę, jak to mam. I w następnym odcinku będziemy już uciekać z tego więzienia. Nasza pierwsza próba, być może nam się uda, być może nam się nie uda, zobaczymy.
A tymczasem bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do kolejnego odcinka już jutro zapraszam was. Mam nadzieję, że wam się podobało, że ten odcinek był dłuższy. A tymczasem to byłoby na tyle. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami. Pa, pa. Hej, hej, do kolejnego odcinka Escapistów. Cześć!